Właśnie się dowiedzieliśmy, że serce Piłsudskiego jest czynne całą dobę. <laughs> Google rządzą.
Nie wiem, nagram chociaż tak z ręki, bo kamera przymarzła czy jak. Za zimno jej i nie chce nam współdziałać. Ja i moje magiczne dłonie rozgrzaliśmy kamerę i działa. Przed chwilą nagraliśmy trochę nieba nad Rossą.
Dariuszek jest też.
Tak jest. Zaraz do Dariuszka dojdziemy.
Trzeba uwiecznić.
O, Dariuszek, powiedz coś.
Hello.
To ja, Dariuszek.
Z dzisiaj?
Zdzisia też jest, całkiem dobrze się czuję.
Kasia?
Też jest. Tym razem z tyłu.
No. Przed chwilą oczywiście było małe spięcie, kto zostawił kamerę w samochodzie, było lekko wypomniane. <laughs> No, także...
To wiadomo, że z dzisiaj, nie?
No.
No tak.
No.
Na 100 metrów jeszcze nie tutaj.
Cmentarz na Rossie. Góry, górki. Jeszcze więcej górek. A teraz idziemy do serca. Tu już nasi. A tutaj też groby. Matka i serce syna. Kto mogąc wybrać, wybrał zamiast domu gniazdo na skałach orła. Niechaj umie spać, gdy źrenice czerwone od gromu i słuchać jęk szatanów w sosę szumie, tak żyłem. No. Każdy ma znicz, każdy ma biało-czerwoną flagę i biało-czerwone kwiatki.
Się mówię, chłopaki ubrali w takie same kurtki.
Mhm.
Ale zimko jest, nie?
Jest.
Cmentarz na Rossie został założony w 1801 roku, działał do połowy XX wieku. Początku nekropolia zajmowała mniejszy obszar, m.in. Górkę Literacką, na której pochowano wielu znanych pisarzy i artystów litewskich, polskich oraz białoruskich. Wśród nich jest grób wybitnego litewskiego malarza, kompozytora oraz poety, historyka Lelewela. Autorami wielu nagrobków są wybitni rzeźbiarze. W pierwszej połowie XIX wieku zbudowano neogotycką kaplicę, w której spoczęły szczątki powstańców styczniowych. Przed murem cmentarnym w centrum mauzoleum znajduje się serce marszałka Józefa Piłsudskiego. Po obu stronach grobu generał Rymkiewicz, pokój jego duszy.
3 na 06.
Bardzo podobnie osadzony jest ten, o Jezu, Père Lachaise cmentarz w Paryżu, tak. Groby rodziny Gimbuttów.
Odwalili, co? No normalnie bunkier.
No. Tu grób Rodziewicze.
Normalnie do
No.
na Polaczka.
Tomasz Sidorowicz, kanonik metropolitalny Mohyl.
Hrabia Czapski. Jestem w środku kaplicy, tutaj też złożone wieńce. Kazimierz Suczek, Władysław Nikolaj, Henryk Makowiecki, Zygmunt Sierakowski, Jakub Czechan. Och. I jednak trafiliśmy do pana Lelewela. Też złożone kwiatki, już tak bardziej skromnie, ale jesteśmy na samej górze. Zdróweczko. O, abyśmy przyszli właśnie z tamtej strony. Tam, gdzie ten zasypany samochód, to tam najpierw staliśmy na parkingu. Także tam tą brameczką byśmy musieli wejść i tu byśmy przyszli, tylko że cały czas pod górkę. A tak sobie sprytnie to objechaliśmy.
No to pytanie.
Te stare fotografie są piękne, nie?
No i to mają lata... A, to akurat 20.
Tak. 1933 i one w ogóle nie są wypłowiałe.
No zobaczcie, Paulina hrabina Tyszkiewiczowa.
O! Też było. <laughs>
Wiem.
Tak wygląda brama główna.
No mam nadzieję, że się dzisiaj napaliła.
<laughs>
Przynajmniej do granicy nie będzie wspominała. Bo na pewno kurzu jeden za drugim.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be.
Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!
Love you, don't want to fight. I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so